O, tak wygląda ogólnie poletko. To jest poletko number 1, albo 2, albo 3. Czyli jedno z poletek pod uprawę ekologiczną konopi. Tada. Patrzcie, jak obornik paruje. Tu jest temperatura, widzicie? Widać? Paruje. Ja za gówniarza jeździło się na wozie. Ja tutaj ogólnie tak lajtowo sobie robię, no nie? Jest obornik, bierze się tak zwane widły do gnoju. To są cztero takie zębiaste, palczaste, nazywaj jak chcesz. Bierzesz widły i rozrzucasz gnój po polu. Paruje świeżutki, nie zwietrzały, to jest bardzo ważne, żeby on był świeży, żeby parował temperatura. Do czego namierzam? Ja za gówniarza jeździło się na wozie. Koń, w moim przypadku mojego dziadka, ona się nazywała Basia. Klacz, taka ładna, biała. Rasy nie znam, nieważne. Woziło się gnój na wozie. Wóz wyglądał podobnie do tego, tylko on był na... Wóz ogólnie był drewniany, a to jest konstrukcja metalowa, bo to jest taka zwana przyczepka do przewozu bydła. Ok, a to był wóz. Na wozie jedyną przyjemnością było to, żeby sobie usiąść na gnoju i było ciepło w dupę. Bo tutaj gnój, jeżeli chodzi o te bakterie ogólnie, to one wytwarzają temperaturę, z czego można odzyskać sobie na przykład ocieplenie domu. Nie wiem, czy ktoś wie. Na podstawie obornika, to jest taki self-recycling, można sobie normalnie dom ocieplić. Popatrzcie, jak to paruje. Tutaj temperatura może nawet sięgać 60 stopni, więc no taka wężownica, nie wężownica, obornik ogólnie, kompostownik, nie kompostownik, on jest w stanie wyprodukować sobie ogrzewanie w domu, a w skrajnych przypadkach, jeżeli ktoś jest skumaty, nawet prąd. Więc tak to wygląda. Parowanie obornika, temperatura. Do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jak się siadało na ten wóz, jak koń ciągnął ten wóz pełny gnoju, a ten gnój z wozem, on nie był lekki, bo tutaj jest troszkę wagi, co widać po oponach, chociaż tutaj lajtowo, lajtowo. Ja dobiłem na dwie atmosfery. To ten koń ogólnie pod górkę nie miał wesoło, tylko musiał ciągnąć. Największą przyjemnością było siedzieć na tym oborniku, bo on był ciepły w dupę. <laughs> No i się bierało widły i się te widłami po prostu, tak jak ja teraz wam tutaj przedstawiam, rozwalało się gnój po polu. Tak to wygląda. Ja tego gnoju dużo nie daję, gdyż na wcześniejszych filmach mówiłem, że ten gnój jest bardzo silny, więc tutaj trzeba lajtowo to traktować. Ale co? No ale to jest naturalne.
To jest tak, jak ma być. I co? To będzie taki warzywniak konopny, no warzywniak, owocówka jakaś może przyjdzie tutaj. No poletko, ja to będę tutaj talerzówką musiał zajechać, żeby to rozdrobnić talerzówką. I talerzówka zobaczy, jak wkomponuje ten obornik w ziemię, jak nie, to mogę to przebronować i jeszcze raz zaorać. Ale to się jeszcze okaże, nie wiem. Nie wiem, jak będzie sprzęt pracował, bo to trzeba po prostu, ogólnie powinno się to przeorać. Ok? A ja to stalerzuję, bo talerzówka głęboko brodzi i może mi pociąć te grubsze kawałki, ok? <clears throat> A więc zobaczymy, co dalej. Na tą porę, tak jak mówię, rozwalam gnój. No nie traktorem, trynówką, ale nieważne. Ważne, żeby się wygrzebał stąd. <laughs> No i taka sytuacja, słuchajcie, ja ogólnie preferuję takie oldschoolowe klimaty, tak zwane rozrzucanie gnoju, oczywiście bez rękawiczek, nie widać. Bez rękawiczek bierzemy kawałeczek, ja wam pokażę, jak to wygląda technicznie. O. I sobie trzepiemy widłami, bo tak jak mówię, tu się dużo nie daje, a obornik ogólnie z krów, czyli krowski, czy krówski, nieważne, no to się waliło tego więcej, ale tutaj tyle to wystarczy, bo on jest taki silny, że tak jak mówię, takie placki, nie placki, wystarczające. A jeszcze jedno, zapach, ten swojski, wiejski zapach tego gnoju rozwalanego po polu, to jest perfume prêt-à-porter, ok? No, tym miłym akcentem ja będę sobie tutaj kontynuował <clears throat> i na resztę zapraszam, bo tutaj tylko leci skromna część, a reszta będzie wykorzystana do stricte uprawy konopi pod poletko, tak zwane ganji. Na razie, hej!